Witajcie, witajcie kochani. Cudowny czas, cudowna energia. My mamy 5 stycznia mamy cudowny rytuał. Jest to dla klientów moich stałych, regularnych. Taki rytuał też błogosławieństwa, wsparcia sił, więc jeśli jesteś moim stałym klientem, to zapraszam serdecznie. O czym dzisiaj chciałam Wam powiedzieć. Tutaj przychodzą do mnie takie pytania na temat właśnie palenia szałwi. Czy szałwię powinniśmy spalić do końca, jeżeli oczyszczamy mieszkanie? To zależy. Ja na przykład palę albo cały pęczek. Jeżeli on jest mały, to wypalam go na raz, oczyszczając, obchodząc dom 7 razy od góry do dołu. Albo druga wersja, odłamuję listki i spalam je na węgielku, także oczyszczając, więc tutaj to zależy od Was. Więc zapraszam serdecznie, kochani, do sklepiku Anila Deer. Mnóstwo ozdrawiających talizmanów, mnóstwo cudownych rzeczy, które Wam pomagają, wspierając Waszą energię. Układam też dla Was rytuały, więc zapraszam Was serdecznie.